Cześć widzowie! Dzisiaj mamy piętnastego lutego dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Wczoraj były walentynki. Mam nadzieję, że fajne prezenty dostaliście od swoich ukochanych. Ja dostałem niesamowity prezent i chciałem właśnie pochwalić się Wam tym prezentem. Widzicie? Widzicie to? Co mi żona kupiła? Co mi żona kupiła na walentynki? Ja Wam pokażę. Zobaczcie. Zobaczcie, co tu za kolega stoi. Taki sam przyjaciel jak tamten. To jest starszy brat, a tu mamy młodszego brata. I nie jest to reklama sponsorowana. Także zadanie na weekend, mam nadzieję, że się uda, poskładać koleżkę i postawić go tam obok. Dzięki za oglądanie. Zapraszam do lajkowania. Tu poniżej subskrypcja i cześć!